Siemka ludziska, jestem Harry, pykamy sobie w Mount and Blade, Viking Conquest i w poprzednim odcinku tam porobiliśmy jakieś mm, e, jakąś bitwę chyba. Czy jakoś tak. Czy można tak to ująć? Jedną z większych, czy nie? E, zobaczymy. E, pójdziemy zapytać się, czy tam coś jest dla nas, czy nie. Bo tutaj jednak to tutaj... E, zapytaj o potencjalnych rekrutów. O, jest ich troszeczkę od Lorda. E, jesteś, jesteś. Dobrze ci widzieć. E, jest... E, chcę... E, zapy... Nie ma, dobra. Dobra, nie ma nic tutaj na zadanie. E, odejdź. Sprawdźmy, czy mamy... Mamy jedzenie. Tutaj, ilu nas tutaj jest? sto pięćdziesiąt, okej. Pójdziemy jeszcze tu, tutaj. Weźmiemy się tutaj, podejmij, spotkaj się z przywódcą, idź do zapasy werbu ochotników. Tylko jeden tutaj. Więc chodźmy jeszcze do Dorestad może. Tutaj zwerbować sobie jakichś ludzi, jak będzie szło. Zapytaj potencjalnych rekrutów. Dobra, daj. Obejrzyj okręty. E, ilu nas tutaj jeszcze? Mamy jeszcze jakieś... Jeszcze mamy, może mieć... E, Okej, dobra. sto siedemdziesiąt cztery może nas być. Spotkaj się z przywódcą, idź do... Okej, to odejdź. Tutaj jednak nikt. A tutaj? Zobaczmy. Eee, odpocznij, odejdź, nie ma. Więc dawaj jeszcze tu. E, tutaj też zobaczymy, ile można. E, spotka... Nie można. Dlaczego? Tutaj nie można. Mm. Chodźmy tam. Zobaczyć, czy zwerbuj ochotników tylko dwóch. Kurde, no kurde, kurde. Tutaj. A dalej, tu też nie można. Dobra, więc co by można było tu porobić w sumie? Znowu tam te najazdy. Znowu jakieś bitki. Dobrze, ludzie. Mam już tych stu siedemdziesięciu trzech żołnierzy. Pójdziemy sobie tutaj powalczyć do obozu. Eee, Lecimy tam. Traktat pokojowy Wessex i Królestwo Muma, Muma, Muamin. Dobra, dobra. Czekajcie, od, e, tak. Bo to są sami jeźdźcy, to dajmy tych do góry. Będzie lepiej, wygodniej, jak taki... Gdzie to jest? Tutaj. E, lecimy. E, tutaj, zaatakuj krówkę. Zaatakuj krówkę. Tutaj. jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem nas jest. Więc... Sami z dzidami, jeden z toporem, kurde. Nie, dwóch z toporem. Nie, jeden z mieczem. Okej. Dobra. Okej. Dobra, lecimy. Okej. Wyjdźcie tutaj. Nie wiem, czy trafiłem. Też idź tu. Jedynka idź. Też tu. Nie to. Okej, tam są też, nie? Tak, tam są, ej. Okej. Dobra. Okej. Dób swego. Dobra. Okej. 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 Dobra. Okej. Okej. Chodź tu. Dobra, dwa, cztery, pięć.
Dobra. Okej. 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 Dobra. Okej, no. Dobra. Okej. Okej. Dobra. Okej. Okej. Ty też gdzieś tam możesz iść. Dobra. Okej. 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 Dobra. Jeszcze jedno zostało, tak? A tak. Dobra. Chodźcie, chodźcie tutaj. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Okej. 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 Dobra.
Dobra. Dobra, no. Tarcza mi rozjebali i co? No tutaj, trudno. Nikt nie chce moich niewolników. Eee, tutaj. Więc lecimy jeszcze do Anglii i tam coś może rozkminimy, żeby... Tutaj coś jeszcze jest? Obóz wojowników. Chodźmy jeszcze tutaj. Poczekajcie. osiemdziesiąt do... E... Okej. Odpocznie obóz. Od, odwiedź obóz. Dobra, lecimy do Dorsta, się trochę wyśpimy. I o, odpocznij tu przez jakiś czas. Odpoczniemy. I pójdziemy tam do obozu tych, tutaj. Do obozu wojowników. Deklaracja wojny, Królestwo Anglii Wschodniej i Królestwo Wessex. Okej, kontynuuj. Dobra, chyba my już tutaj... Odejdź, odejdź. Może być. dwudziestu pięciu weteranów. Obóz wojowników. Zaatakuj kryjówkę. Mam nadzieję, że teraz pójdzie jakoś lepiej. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. Mogło, mogliby już dobić do dziesięciu nas. Bo gdzie ty lecisz tak? Mogliby dobić tutaj już dziesięciu, chyba dwóch rzucających jest. Źle, źle, źle. To jest, to jest źle. E, moi drodzy. Ale spoko. Tutaj. Harcownik. I tutaj też? Harco, tak. Akwitiński harcownik, dobra. Więc tak to tutaj wygląda. Eee, lecimy dalej, bitka za bitką. No to taki obozowniku, taki lightowy odcineczek, ludzie. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Dawaj. Dobra. Okej. Dobra. Mam, oni tam walczą. Co tych już dwóch zostało tylko? Pierdzielisz.
Dobra. Okej. Dup mi zdzidy. Chodź tu, no chodź. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Okej. Ej. Dobra. Chodźmy. A co to jakieś tutaj te? Leszcze. Dobra. Tam chyba też tacy to. Trzeba poradzić tutaj z nimi. Ja idę tutaj już z tyłu. Bo to już jest ich więcej, to wiesz. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Dobra. Okej. Dobra. E, teraz jeszcze tych trzech, czy ktoś jeszcze będzie? Dobra. No patrz no. Dobra, dawaj to, no dawaj. Okej. No kuwa. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Dobra. Jeszcze, jeszcze tam jeden, dobra. Okej, tam nikogo nie ma. Teraz tam, nie? A, jeszcze tutaj dwóch. Okej. On już tutaj, dobra. Teraz gdzie, chłopcze? Gdzie ty, ty czemu ty tam lecisz? Dobra. To ty się tam leć, ja lecę tam. Dobra. E, sam się poradzę. <clears throat> Tutaj. Więc lecimy. Tutaj. Tak rzucają. Tango, tak? Okej.
Dobra. Dobra. O, jesteś, dobra. Ja już się poradziłem, chodź. Lecimy. Wskaż mi drogę, chłopcze. Tarcza by się jeszcze jakaś przydała, o. Dobra. Lecimy. Eee... Dobra, tam lecimy, dobra, wojenny włócznik. Gdzie to tak leci? Muszę kondycję zwiększyć jakoś. Idzie to jakoś kondycję zwiększyć. Atletyka, właśnie zapomniałem. Zawsze tą atletykę za zapomnę. Zrobić sobie. <clears throat> Tutaj, potem będzie, ta atletyka potem będzie osobno tutaj w ogóle. Żeby tutaj aż tak to szybciej jakoś szło. Wiadomo, no kuźwa, ty bo uważaj, bo zginiesz, ty halo. Nie rozpędzaj się tak. Ja wiem, że ci tutaj nagli do bitki, ale nie przesadzaj. Chuj. Ej. Dobrze. Ty, halo. Okej. Dobra. Już? Okej, wygraliśmy. Okej, czekajcie, tak. Dobra. Dobra, ile mamy? Czekaj, tutaj. czterdzieści, ja mam pięćdziesiąt jeden, to nie. Dobra. Okej. Jakiś mod, czy... Nie, przez chwilę myślałem, dobra. Ale dużo ich było, ale w końcu a tutaj, tutaj czasami nam się udało przeżyć. Kurde, więcej tego nie było. Powrót. No i co? No i to by było na tyle chyba w tym odcinku. Posprzedajemy szybko, czekajcie, oddział. Towarzysz, tutaj mamy łuczni. No i teraz by powiedzieć dwunastu łuczników. Jedziemy do Dorestad. <clears throat> Handel z miejscowymi, bronią. Jak leci. Okej, ty nie masz pieniążków, to dawaj to. A nie, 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 nie. Może być. Dobra. Dobra, tutaj coś przynajmniej jest jeszcze do ogarnięcia. Dobra, bo nigdy nie wiem, ile one mają pieniędzy tutaj. Te... Dobra, niech już będzie. Okej.
O. Dobra, ludziska tutaj. E, sorki za te cięcie. E, tutaj bierzemy atak osiemnaście, atak... Bierzemy go. Dobra, dziękuję. Ja tutaj za- zakończę odcineczek. <clears throat> Jeśli film się spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona, stał dzwonek, żeby na bieżąco z filmami, żeby ani nie, nie minął. Komentarz, dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.